Witam Państwa w kolejnym odcinku o medalu Opiekun Miejsc Pamięci Narodowej. Medal został ustanowiony piętnastego lipca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku uchwałą Prezydium Rady Ochrony Pomników Walk i Męczeństwa w celu wyróżnienia osób i jednostek organizacyjnych zasłużonych w upamiętnianiu oraz badaniu i upowszechnianiu miejsc walk i męczeństwa narodu polskiego. Podzielony był na dwa stopnie, złoty i srebrny. Nadawany był przez Radę Ochrony Pomników Walk i Męczeństwa z jej własnej inicjatywy lub na wniosek właściwego komitetu. Zwykle w kwietniu z okazji Miesiąca Pamięci Narodowej lub dziewiątego maja z okazji Dnia Zwycięstwa. Łącznie do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku przyznano około cztery tysiące złotych i siedem tysięcy srebrnych medali. Odznaką medalu jest metalowy krążek o średnicy trzydziestu dwóch milimetrów. Medal zawieszony był na jedwabnej wstążce koloru czerwonego o szerokości trzydziestu czterech milimetrów z pięcioma pionowymi białymi paskami na przemian z czterema paskami czerwonymi po dwa milimetry szerokości każdy. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka i zapraszam na następne o odznaczeniu imienia Janka Krasickiego.